Siema widzowie, jestem Mateusz. Dzisiaj robimy survival w krzakach i lesie tam. Są takie drzewka, znaczy lasem tego nie można nazwać. Ogólnie będziemy dzisiaj budować bazę. Musimy zbudować domek, w którym spędzimy noc. Chodźcie. Tutaj, tędy, za mną. Wam pokażę wszystko. Tutaj mamy drzewo, uwaga. O, tu jest taka polanka. Myślę, że tu byśmy mogli coś zbudować. O, i jeszcze pokażę wam, jaki mam ekwipunek. Mam GoPro, żebyście mogli widzieć wszystko. I tak, co mam w plecaku? Tak. W plecaku mam tylko trzy rzeczy. Mam telefon, ale nie mogę sobie na przykład grać. Tylko jakby się coś stało w razie, żeby komunikacja była i tak dalej. Marker, żeby sobie coś zaznaczyć. I mam jeszcze taki mały scyzoryk na początek. Jest tu nóż. Jest taka do otwierania butylek. Korkociąg. Jest piłka też malutka. No. Także myślę, że możemy zacząć tutaj osiedlać się mniej więcej. Ale resztę narzędzi też będę musiał zdobyć jakoś. Wiem, że są tutaj gdzieś przez organizację porozrzucane po okolicy. Będą też materiały budowlane, ale nie, że jakieś płyty, czy belki, tylko jakieś gwoździe, wkręty, bo belki na przykład będę musiał zdobyć. No. Także ja zostawiam tu swoje rzeczy i zaczynam tutaj koszenie miejsca. Dobra, tutaj macie obraz z GoPro. Tutaj zaczynam wyrywać chaszcze. Myślę, że wezmę sobie szybciutko stąd ten nożyk i będę je wycinał. Dobra, to szybko teraz. Scyzoryk. Dobra, wycinamy to wszystko. Trzeba miejsce pod budowę zrobić. Ja chyba kogoś słyszałem.
Ewidentnie słyszałem tu kroki gdzieś. No. Gdzieś z tamtej strony to było. Przy tamtym dużym drzewie. O. Dobra. Ktoś tam chyba był. Ewidentnie kogoś widziałem. Ja się stąd zmywam. Dobra. Szybko, szybko, szybko. Zaraz tam pójdziemy. Bo tam ktoś może być z organizacji i jakieś przedmioty rozkładać. Pyk. Dobra, tu się schowam i powoli będę iść w tamtą stronę. Dobra. No tu już widzę, że coś jest wydeptane. Dobra, ale ja na razie się do was nie będę odzywał. Tylko jak się coś będzie działo. Jest takie miejsce wydeptane. Ktoś tu był. Dobra. To muszę iść za tym, co jest tu wydeptane. Oj, tu kogoś słyszałem przed chwilą. Dobra. Coś tu jest, coś tu jest, dobra. Dobra. Czyli tak. Dobra, szybko. O, jest rower, czyli ktoś tu jest. Ktoś tu jest, tylko gdzieś pewnie poszedł. Dobra, jest takie coś, co to jest? O kurde!
Stój, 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 stój.
Kim jesteś?
A ty? To jest mój las.
O kurczę, wdepnąłem w szkło.
To jest mój las. Idź sobie stąd. Albo przyłóż tutaj do pana.
Sorry, przepraszam.
Co tu robisz w ogóle?
Odcinek na YouTube'a nagrywam.
Masz jakieś fajne materiały?
Na razie nie, tyle co zacząłem nagrywać.
Dobra. No, dobra, chodź. Ja pomogę. Chodź na razie tam nie wyglądam.
Ale śmieci. Chciałem zabrać rzeczy, żeby móc zbudować swoją bazę.
Ale to są moje rzeczy.
Przepraszam, nie wiedziałem.
Dobra, może się jakoś dogadamy. Akurat potrzebuję osobę do pomocy w budowie tej bazy, bo mam na pomysł budowanie magazynu dla hotowania.
Dobra, pomogę ci, pomogę ci, pomogę ci. Pod warunkiem, że będę mógł gdzieś tutaj też zamieszkać. Bo muszę tutaj spędzić dzisiaj też noc.
Spokojnie. Może spokojnie, jeżeli będziesz się dobrze sprawować, może pozwolić ci zamieszkać ze mną na chwilę. Ale zobaczymy.
A w przyszłości będę mógł zbudować swój dom?
Będziesz mógł zbudować swój dom. A nawet będziemy mogli zbudować jakby nasz dom albo wspólny swój. Dobra. No to
Dobrze, to pokażesz mi, jakie masz rzeczy, ja ci też pokażę.
no miałem taki jakiś podstawowy tu taki skład drewna chwilowy. Tutaj mam, wiem, dużo tutaj jestem już.
Bardzo dużo tego masz.
Tu mam taką ławkę podstawową. A tu co masz? Tu mam jakąś kawałek liny.
Ja mam bardzo słabe rzeczy. Ja mam tylko ten marker i scyzoryk.
Okej. Dobra. No to chodź. Ja tutaj mam dużo bardzo.
To twój dom?
Tak, to jest taki mój chwilowy dom, tak, można tak powiedzieć.
No, rozwala się.
No tak, no dlatego chcę jakby budować następny. Jest potrzebny magazyn na przechowywanie.
Ale tu jest narzędzi.
No, bardzo dużo, ale nie dotykaj.
Trytytki. Dobrze.
Wszystko tutaj mamy. Tutaj nawet jest na wiertarkę, na różne narzędzia. Nawet mamy dach taki z plandechy, żeby nam nie raziło. I no, na deszcz trochę działa. Dobra, chodź tutaj. Tutaj mamy jakby taką główne siedzisko u mnie. Tutaj jest coś budowane.
Co tu?
Jeszcze ci nie powiem, co to jest konkretnie budowane.
Ale dziura wykopana.
Dowiesz się w swoim czasie.
Ile wy to kopaliście?
Ile ja to kopałem? Dużo. Dobra, to chodź.
A masz jakichś kolegów?
Jest kilku, na razie ci nie powiem.
Bo obstawiam, że sam tego nie wykopałeś.
O nim. No, dobra.
Po prostu.
Idź tam jeszcze na górę.
O Boże, co to jest?
Długie takie pierwsze piętro.
O Boże. Można się złapać tej liny?
Tak, na spokojnie można.
O Boże.
Jeszcze masz tutaj kołowrotek masz jeszcze tutaj.
Ale ja się boję.
Raczej to nie spadnie raczej. Tutaj masz tak, tutaj masz jeszcze kołowrotek na wnoszenie różnych takich rzeczy albo podnoszenie.
Raczej? O. O Boże.
No,
Jak tu wysoko.
można jeszcze wyżej. Chodź na razie w dół. Chodź na dół na razie, tu mam taki fajny rower. Nie?
O Boże. Ja stąd schodzę, ja mam lęk wysokości.
No.
O Boże.
Dobra, i ogólnie tutaj takich jeszcze lepszych rzeczy. Tutaj mam kawałek taki drewna i paletę i dłuższy kawałek drewna. Dobra. Ogólnie oprócz tego...
Ale fajnie tu ma.
No, dobra. No to na razie oprowadziłem cię o bazie, no i chyba myślę, że na tyle dzisiaj będzie.
To mogę pójść poszukać jakichś surowców i materiałów?
Spokojnie możesz pójść. Dobra, to pa, do następnego.
Pa. To ja później wrócę. Zaprosisz jakichś kolegów?
Tak, na luzie, zaproszę.
Dobra. To widzimy się tak za pół godziny, godzinę.
Okej, dobra.
Pa. Och, ale mi się udało. Jeszcze tylko wrócę po swoje rzeczy. O Boże. Ale mi się udało. Zaczepiło się. Jest godzina 16:27. Tak. Dobra, jestem z powrotem. Muszę zbierać materiały. To jest jakieś drewno. To będę nosił. Chwilę mnie nie było. Zrobiłem sobie przerwę i odpocząłem, bo wdepnąłem w jakieś tam jak szkło, to sobie rozciąłem nogę. Więc musiałem sobie przerwę zrobić. I już jestem z powrotem. Rozmawiałem też chwilę z tamtym właścicielem i wiem, że on ma na imię Bartek. Powiedziałem mu też, jak ja mam na imię, bo wam w ogóle też nie mówiłem. Ja mam na imię Mateusz. I tak, Bartek mówił, że idzie na dalszą wyprawę jakąś, poszukać narzędzi. I ogólnie ja nie mogę opuszczać tej posesji. Taki mam challenge.
A Bartek może, dlatego on pojechał po narzędzia na swoim rowerze gdzieś indziej. Patrzcie, ja wam jeszcze pokażę, dokąd mogę wyjść. Tutaj jeszcze mogę być akurat, ale tutaj jak jest ten wjazd, to już jest druga działka i tu już nie mogę wyjść. Mogę wyjść tylko tak i pokazać wam. Może by mi się udało tam, co tam jest. Zbliżenie zrobię. Tutaj są jakieś szeregówki, tu domy. No i tutaj jest też drzewo właśnie, ale to jest drzewo. No. Póki Bartka nie ma, to ja wiem, że on tutaj gdzieś ma jakieś narzędzia. Może tu jest młotek jakiś wystaje. I ja bym je zgarnął i na przykład piłę wziął, bo mu obiecałem, że będę zbierał drewno. To tak, tutaj jest to. Skrzynka jakaś z narzędziami. Młotek jest. Jest druga skrzynka. Jest wkrętarka. Dobra. I no. Jest jeszcze skrzynka z tymi, z końcówkami do wkrętarki. Tu jest jakaś druga siatka, to za chwilę zobaczę. Tutaj jest bardzo dużo wiórów, które mogą się przydać do czegoś, powiedzmy na rozpałkę. Więc to się bardzo może przydać. Tutaj ma taki fajny pokój. Zapomniał kasku ze sobą wziąć, a pojechał na rowerze. Niezgodne z BHP, ale to nie teraz. Ech. Ogólnie jeszcze zobaczę. Mi organizacja pakowała ten plecak. Może coś tu jest jeszcze. A nie tylko ten. Nie tylko te rzeczy, bo tu jest dużo jakichś skrytek w tym plecaku. Tak, mam. Tu są moje rzeczy. Nie patrzyłem, co mam w drugiej kieszeni, tutaj tej większej. Tylko no, tu niestety nie mam nic. Znaczy, jest sekator, dobra. Mówili mi, że tam mam tylko to, a jednak mnie oszukali, czyli tutaj coś jeszcze jest. Dobra, sekator sobie zostawię, to się bardzo do chaszczy przyda. Tu jest jedna z tych ukrytych kieszonek i co to jest? To jakiś metal.
No, dobrze, to jest jakiś A bo to ten... A to jest piła! O, to się do drewna akurat teraz mi bardzo przyda. Dobra. To ja idę po drewno jakieś. Widzimy się za chwilę. Dobra widzowie, jestem z powrotem. Dostałem bluzę od organizacji. No się zimno zrobiło. I trochę padało. Dlatego tam siedziałem w bazie. Bartka wcięło, jeszcze nie wrócił przez jakieś 2 godziny. No i ogólnie nie wiem, kiedy wróci. Myślę, że dzisiaj nie wróci, bo on po prostu... Ja muszę tu siedzieć w nocy też. A on poszedł do domu. Prawdopodobnie, więc ja sobie spakowałem z tej torby tutaj wszystkie narzędzia do plecaka i mam w plecaku to. No ale no drewno będę pozyskiwał. Dalej. Ale tu śmieci leży. Tu jest dużo drewna, to i wezmę. Ach. Nie dam rady, bo to ciężkie. Za ciężkie chyba. Może dam radę samo to jedno. Ale to ciężkie jest. Dobra, wziąłem. To nie jest takie ciężkie, jak ciężko było to urwać. Sobie tu plecak zostawię. I tak. Okej. Wezmę sobie samą piłkę stąd. Mam ją tutaj. Ona mi się przyda.
Do tego drewna. To ja idę zbierać drewno, widzimy się za chwilę, jak już trochę nas. W ogóle jak ja to widzowie tnę, to powiem wam tyle. Subskrybujcie ten kanał, zostawcie łapkę w górę. Jest to drugi odcinek na nim, ale pierwszy taki film, w którym coś robimy, bo pierwszy to wiadomo było przywitanie i tak dalej. No i było ten. Dużo tego. Dużo gadania było, a mało robienia było. Subskrybujcie kanał. Filmy będę się starał wrzucać jak najczęściej. Będziemy robić też z Bartkiem, się dogadałem, że będziemy robić razem filmy. Bartek jest z organizacji, wam powiem. I no, będziemy robić te razem filmy, będziemy robić wojny. Będziemy budować, na przykład tam będziemy budować swoje bazy, będą walczyć między sobą. Kto zrobi lepszą. Wojny będą. Mam nadzieję, że będzie ciekawie. Także lajkujcie, subskrybujcie. Tylko subskrybujcie koniecznie z dzwoneczkiem, żeby was kolejne filmy nie ominęły. No i wpadajcie ogólnie do innych filmów w przyszłości. Pamiętajcie, przycisk subskrybuj ma być szary, nie może być czerwony. Jeśli jest czerwony, naciśnij go. Wtedy powinien zmienić swój kolor na biały albo na szary. No. Także ja dalej to tnę i będę nosił to. Dobra widzowie, ja już noszę trochę drewno, zbieram narzędzia i idę spać, bo nie jest jakoś późno czy ciemno, ale po prostu jestem strasznie zmęczony noszeniem tego drewna i zaraz idę spać. Dobra. Także widzowie, ja nazbierałem tyle drewna i pakuję rzeczy. I nie dość, że zaczyna kropić, to ja idę pod dach i nie mam co tam robić, więc no idę spać w takim razie. Więc no myślę, że do jutra. Ja szybko jeszcze zbieram rzeczy i idę spać. Zmęczony już jestem.
Także narzędzia wszystkie tutaj, cały mój plecak jest dach, a tutaj są dziki, więc będę spał tutaj zamknięty, żeby właśnie dziki mi nic nie zrobiły, bo jak jest tak zamknięte, no to dziki po prostu nie przyjdą w takie miejsca, bo dziki nie lubią zamkniętych miejsc. Także ja idę spać. Dobranoc. Także widzimy się jutro.